Jezu mój, dziękuję Ci za tę księgę, którą otworzyłeś przed oczyma duszy mojej. Tą księgą jest męka Twoja dla mnie z miłości podjęta. Z tej księgi nauczyłam się, jak kochać Boga i duszę. W tej księdze są zawarte dla nas skarby nieprzebrane. O Jezu, jak mało dusz Ciebie rozumie w Twoim męczeństwie miłości. Dzienniczek 304. Jezus Chrystus jest tym, który przyszedł przez wodę i krew i ducha, nie tylko w wodzie, lecz w wodzie i we krwi. Woda, która nie obmywa zbrodni, choć jak lustro odbija niesprawiedliwość krzyża i cierpienie tego, który je przyjmuje. Czym jest prawda? Napięcie postawione w pytaniu, czy to okrutna niesprawiedliwość świata, czy miłosierdzie sączące się z Twoich oczu, zdroju wody żywej. On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści. Widzieć przez krzyż ludzie niewidomi, ślepcy, idący w ramiona śmierci przez grzech, a Ty, jedyny widzący, patrzysz przez ten krzyż i bierzesz go miłosiernie. Deptany, zrównany z ziemią droga, po której można przejść w ramiona Ojca. Ile trzeba miłości, by dać się zdeptać, by stać się drogą dla innych. Nauka krzyża głupstwem jest dla tych, co idą na zatracenie. Nie narzucasz się także w cierpieniu, najmniejszy, prawie niewidoczny. Czy to możliwe, by o losach świata decydowało tylko to, co jest zrobione z miłości, choćby wydawało się najmniejsze? Któż nas może odłączyć od miłości? Twarzy, spojrzenia przenika się miłość i ból. Czy miłość nie może istnieć bez bólu? Przy Tobie szlachetniejemy. Nasze twarze nabierają blasku. Ty sprawiasz, że cierpienie ma sens.
Połóż mnie jak pieczęć na Twoim sercu, jak pieczęć na Twoim ramieniu, bo jak śmierć potężna jest miłość. Przemień mnie w siebie. Wyciśnij swoje oblicze na moich rękach, na sercu, na twarzy. Niech ludzie je zauważą. Przypieczętuj, bym niczego nie podpisała sobą, a wszystko Twoją łaską. Będę z Tobą, nie opuszczę Cię ani nie porzucę. Gdy przychodzi głęboki płacz, którego nie można w sobie pomieścić, daj mi się wesprzeć na Twoim ramieniu. Daj posłuchać Twojego serca. Potrzebuję wzrastać w Twojej męce. Czuję, że mam tylko Ciebie i moją słabość. Ty jesteś moc. Żeby zatrzymać zło na sobie, wziąć je na swoją głowę i nie oddać, a potem przebaczyć. Kto nie miłuje, trwa w śmierci. I kochać, jakby się nic nie stało. Albo kochać właśnie dlatego, abyście stali się bez zarzutu i bez winy, jako niewinne dzieci pośród narodu zepsutego i przewrotnego. Zgorszeni grzechem, jak przerażone dziecko płacze we mnie. Odszukać chcę pierwszy wstyd i ból niechcianej miłości, żeby tylko nie zapomnieć, gdy stanę przed egzaminem pokus. Krótka pamięć to element następnego grzechu. Jego krew Jego na nas i na dzieci nasze. Sączące się krople krwi, jak ziarenka piasku w klepsydrze przesuwają się. Ucieka życie. Obumierając, rodzimy się na nowo.
Klękam przed śmiercią, która dzieje się nieustannie, gdy w dłoniach kapłana oddajesz za mnie życie. Wielbię tę godzinę miłosierdzia. Wielbię Ciebie, który jesteś rozdarty, połamany chlebie. Ty wiesz, jak bardzo boli grzech, mój grzech. Miłość nigdy nie ustaje. Wytrzymać to za mało. Maryjo, powiedz, że się zgadzasz raz jeszcze. Śmierci już nie ma. Cmentarz jest polem dojrzewającego ziarna. Pajęczyna niezrozumiałego cierpienia może zajaśnieć chwałą krzyża, który jak most przerzuciłeś między ziemią i niebem, tym, co zniszczalne i tym, co nieśmiertelne. I znowu was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. Była to Droga Krzyżowa na klatce schodowej Domu Zgromadzenia Sióstr Jezusa Miłosiernego w Myśliborzu.